Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja DS7 Crossback. Taki oto bardzo fajnie wyposażony egzemplarz. No, praktycznie wzięte wyposażenie pod korek, ale o tym będzie później. Pod maską silnik 1.6 PureTech, 180 koni, benzyna bardzo fajna, mało zawodna jednostka w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów, japońska hydrauliczna skrzynia, też mało zawodna. A auto jest z końcówki 2021 roku w bardzo ładnym takim fioletowo-śliwkowym kolorze. I tak oto wygląda z zewnątrz. Przejdziemy sobie teraz do pomiaru lakierniczego. Jeśli chodzi o przód samochodu, maska wykonana jest z aluminium. Tutaj mamy błotniki też wykonane z aluminium. Pozostałe elementy są stalowe, w ocynku oczywiście. Oprócz klapy bagażnika, która jest wykonana z tworzywa, czyli plastikowa, oraz też zderzaki są plastikowe. Na wstępie też od razu dodamy, że wszystkie nasze oferty znajdują się na stronie firmowej trade-lux.pl oraz na Facebooku, na fanpage'u tradelux.samochody. Nie wystawiamy wszystkich ogłoszeń na portalu Otomoto, OLX, z tego powodu, że tamte ceny są zabójcze. Nie jedną osobę mogą przyprawić o palpitację serca, jak musi ktoś wystawić ogłoszenie. O, tutaj ważne jest też, jak przykładacie miernik, żeby równomiernie on dolegał. To jest delikatny skos i jak będziecie sami gdzieś tam mierzyć, to właśnie przykładajcie dokładnie. No ale wracając do tych ogłoszeń, no to za auto musicie zapłacić kilkaset złotych. Dlatego zachęcamy Was do wystawienia na darmowym autoplac.pl. Tam sobie wystawicie ogłoszenie za darmo, jeśli chcecie sprzedać. Portal rośnie w siłę. A na naszą ofertę zapraszamy na tradelux.pl i na Facebooka tradelux.samochody. Tak jak widzicie, tutaj wszędzie oryginał. Tutaj jeśli chodzi o drzwi, śruby nie były demontowane, odkręcane. Tutaj fabrycznie jest tak niedomalowywane, więc tutaj tą całą stronę mamy oryginalną. Jeszcze może się uda dach złapać. O. Więc tutaj wszędzie mamy oryginał, wnęki. Tutaj tak samo, jeśli chodzi o plastik, no to tutaj jest plastikowe, to jeszcze mamy metal, ale to już jest plastik. I tutaj już z powrotem mamy metal.
I to już jest aluminium. I jeszcze wnęki środkowe. I tutaj rzut na śruby. Też mamy oryginał. Nie było demontowane nic. I jeszcze nam została wnęka z tyłu. I tak oto wygląda ten samochód. Tak widzicie, cały w oryginalnym lakierze. Można powiedzieć, że jest tak zwany oryginałek. Przejdziemy teraz do sprawdzenia szyb. Tutaj szyba czołowa, akustyczna, ona była wymieniana. 2024 rok produkcji. Ona jest podgrzewana. Tutaj ten fragment z tej strony od kierowcy, gdzie śnieg się odkłada, jest podgrzewany fragment. I też pod piórami wycieraczek też jest podgrzewanie. Szyba tutaj mamy 2021. Co ciekawe, tutaj bardzo bogata wersja, więc te szyby wszystkie są klejone podwójne, przez to jest naprawdę w środku cicho. 2021 i tutaj z tyłu mamy 2021. Jeśli chodzi o tył, już tutaj szukamy, gdzie to umieścił producent oznaczenie. Tak będzie od tej strony lepiej widoczne, ale trzeba się nachylić. I tutaj mamy 2021, więc szyba też jest oryginalna. Już sobie tutaj zamkniemy klapę. Prawa strona 2021. Tutaj mamy jedynkę 2021. I tutaj jest 2021, więc oryginalna szyba i na panoramie mamy 2021 i 2021. Tutaj spróbujemy złapać jakąś ostrość. O, proszę. I na to wygląda, że wszystkie szyby w oryginale, tutaj oprócz tej szyby czołowej, która była wymieniana w 2024 roku. Przejdziemy sobie teraz do sprawdzenia kół, jak to wygląda.
Jeśli chodzi o alufelgi, no to tam zdjęcie z każdej alufelgi będzie w poście, w ogłoszeniu. Opony letnie firmy Hankook, 11 tydzień 2025, czyli opona bardzo świeża, letnia. Bieżnika to jest naprawdę sporo, tak pod 6 mm. Zobaczcie, może jakoś to tak będzie, o, widać. Jest tutaj tego bieżnika sporo. Jeśli chodzi o tarczę, ładna, bez rantu, klocek w okolicach 3 czwarte, więc tutaj wszystko jak najbardziej jest w porządku. Model Ventus Evo dedykowany dla SUV-ów i rozmiar to było 20 cali, ale gdzie tu jest dokładnie oznaczenie? Już tu szukamy. O, tutaj jest 235 na 4,5 na 20, więc koło wygląda naprawdę efektownie. Idziemy zobaczyć na tył. Opona lato, ten sam model. Bieżnik też taki pod 6 mm. Tej opony to jest naprawdę bardzo dużo. Jeśli chodzi o datę produkcji DOT 2025, 11 tydzień, więc to też jest opona świeża. To jest w okolicach, mniej więcej to będzie końcówka marca, produkcja opony. Jeśli chodzi o tarczę, ładna, bez jakiegoś dużego rantu, dopuszczalna jak najbardziej i klocek, i może uda się uchwycić, też jest 3 czwarte, więc tutaj wszystko jest w porządku. Przejdziemy sobie na stronę prawą, czyli pasażera. Jeśli chodzi o opony, 6 mm, to samo tutaj mamy lato Hankooka 09 2025, więc tutaj marzec, produkcja tak samo. Tarcza ładna, bez jakiegoś istotnego rantu i klocek 3 czwarte, więc to wystarczy naprawdę na sporo. I tutaj jeszcze nam został przód. Opona lato też Hankook, też takie praktycznie 6 mm. Tarcza też bez jakiegoś tam istotnego rantu, jak najbardziej dopuszczalna. Jakby nie było dopuszczalne, to byłoby wymieniane przez nas. I klocek 3 czwarte i opona 09 2025, więc podsumowując, opony lato praktycznie jak nowe, niewiele zużyte. Zresztą tutaj po dacie widać, że one są świeże. Klocki, tarcze bardzo fajne, wystarczą na jazdę kilkanaście tysięcy kilometrów i można sobie bezpiecznie wsiąść do tego samochodu i jechać z rodziną na wakacje, czy to do Chorwacji, czy Hiszpanii. Oczywiście już jest gdzieś tam po tym sezonie urlopowym, ale kto komu zabroni sobie po zakupie takiego fajnego samochodu, którym się jeździ naprawdę genialnie, zrobić sobie krótki urlop.
Ok, mamy opowiedziane o technikaliach, więc sobie przejdziemy teraz do mankamentów wizualnych. Tutaj na masce jakieś delikatne odpryski po kamieniach. Maska nie była malowana, więc tutaj jakieś takie są minimalne obicia. Teraz kamera jest tak z odległości 15 cm, więc to jest widoczne. Na ekranie to będzie wow, jakie to jest duże, a tak naprawdę odchodzimy od auta na 60-70 cm i tego w ogóle nie widać, to się zlewa, to jest jak najbardziej naturalne. Ale przejdziemy bardzo blisko każdego elementu, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Tutaj jakieś odpryski po kamieniach, po piasku. Jak jeździło autostradą, no to to się piaskuje, też nie było tutaj nic z tym robione, więc tak to wygląda, ale odchodzimy od samochodu i no to się nie rzuca. Idziemy z kamerą bardzo blisko teraz, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Na auto jest nałożony wosk, więc wygląda naprawdę fajnie. No, brakuje akurat teraz światła słońca, bo ten kolor byłby mega wow. Ale chcemy Wam z bliska pokazać, jak to wszystko wygląda. Nie ma żadnych wniotek, wszystkie zostały powyciągane metodą PDR, czyli bezlakierowo były całe trzy wgniotki. No to jakieś takie drobne mikroryski na zderzaku. Teraz kamera jest takie 15 cm, 10 nawet od zderzaka. Jak odejdziemy, to też tego za bardzo nie widać. I lecimy dalej. Strona prawa pasażera. Wszystko fajnie się odbija, bo jest nałożony wosk i przygotowane auto. Tutaj jakaś taka drobna zapraweczka. Ona ma 2-3 mm. I tutaj na dole też jakieś takie drobne wypiaskowanie od kamyczków, od piasku i rzut na dach. I tak oto wygląda ten samochód. Naprawdę utrzymany jest fajnie. Ok, z grubsza mamy z zewnątrz opowiedziane, więc sprawdzamy sobie teraz, co tam pod maską słychać. Jeśli chodzi o lampy, tutaj ciężko będzie dojrzeć datę produkcji, ale na elektronice mamy tutaj rok produkcji 2021 od strony kierowcy i od strony pasażera też mamy 2021, więc tutaj ta elektronika na lampach jest oryginalna. Jeśli chodzi o błotniki, zobaczcie, tutaj nie ma śladów odkręcania od strony kierowcy. Na masce nie ma śladów demontażu śrub.
Od tej strony już idziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda z tej strony. Nie ma śladów demontażu na błotniku. I tutaj minimalnie, jakby to jakiś klucz był przyłożony, ale maska jest w pomiarze jak z fabryki. Jeśli chodzi o to, co było robione, standardowo pokrywa cała z odmuł wymieniona przez nas, na to dostajecie oczywiście gwarancję. Płyn chłodniczy, układ chłodzenia, tutaj zrobiony też przegląd, serwis, bo to jest rzecz eksploatacyjna, pomimo tego, że w instrukcji nie ma, żeby nie wymieniać, to wymieniamy i róbcie to też w swoich samochodach. Oczywiście olej silnikowy, olej w skrzyni biegów, wszystkie filtry, świece zapłonowe, to wszystko jest porobione tak, żebyście mieli pewność, że odbieracie wszystko porobione od nas i mogliście sobie jechać gdzie chcecie. I co, tak wygląda pod maską. Idziemy teraz opowiedzieć o wnętrzu, a będzie tego sporo. I teraz w końcu wyposażenie. Tak oto wygląda uruchomiony DS7. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają tutaj lampy. One są oczywiście adaptacyjne. Mamy lampy LED do jazdy dziennej, do oświetlania zakrętów. Mamy system Night Vision, czyli kamera termowizyjna, kamery 360, kamera czytająca znaki, koło 20 cali, otwierany dach panoramiczny. Tak wyglądają lampy z tyłu. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy elektryczny hak, który jest wysuwany automatycznie, jak sobie go otworzymy. Czujniki parkowania, przód i tył, kamera cofania, która tworzy ten obraz właśnie 360 też i system BLIS. Wejdziemy sobie teraz do wnętrza. Tapicerka skórzana z przeszyciami, elektrycznie regulowany fotel kierowcy z pamięcią. Fotele z przodu mają opcję masażu, czyli i kierowca, i pasażer mogą tutaj sobie włączyć masaż. Tych trybów tam jest sporo. Regulowane elektrycznie lędźwie, skóra naturalna, fotele podgrzewane, wentylowane, oba z przodu. Tempomat adaptacyjny, wyłączenie, tutaj możemy sobie załączyć, wyłączyć tor utrzymania jazdy. Elektryczna szyba z przodu, klapa elektryczna i półautonomiczne utrzymanie toru jazdy. A muszą być spełnione odpowiednie warunki. I teraz tak. Automatyczne parkowanie, skrzynia ośmiobiegowa, tutaj całe sterowanie szybami, centralnym zamkiem, blokowanie szyb, tutaj otwieranie. Tryby jazdy też sobie możemy zmieniać. Zobaczcie, tutaj na przykład mamy teraz tryb normalny, a jak zmienimy sobie na tryb sport, To nam się tutaj wyświetla informacja o sporcie i auto reaguje całkowicie inaczej. Zegary są oczywiście wirtualne, to jest możliwość zmiany, na przykład, nie wiem, na naszą ulubioną sobie możemy wybrać jazdę i wtedy mamy tor utrzymania jazdy, albo wybrać na przykład standardowe liczniki, a jak się zrobi ciemno, też jest możliwość wyboru z trybu tutaj opcji Night Vision. Łopatki od sterowania, sterowanie multimedialne, sterowanie głosowe. Tutaj mamy duży panoramiczny obraz na wyświetlaczu wyświetlany. To jest podgrzewanie foteli, możemy sobie je podgrzewać, wentylować. Oba te przednie. I przejdziemy sobie przez opcję klimatyzacja automatyczna, dwustrefowa, też klimatyzacja z tyłu jest. Tutaj sobie możemy odblokować, zablokować z tyłu, żeby nam nikt nie zmieniał lub zmieniał. Tutaj automatyczne przełączanie od jakości powietrza. I przejdziemy przez wszystkie opcje. Możemy sobie zmieniać nastroje. To jest szybkie odmrażanie szyby czołowej, podgrzewanie lusterek plus szyby tylnej. Tutaj możemy sobie szybko klimatyzację wyłączyć lub załączyć. Tutaj mamy sterowanie klimatyzacją teraz, wyłączanie radia, albo sobie możemy też pogłośnić, tutaj tym pokrętłem to robimy. Wszędzie są wykończenia w kryształkach, imitujące kryształki. Radio albo standardowe, albo ze źródeł sobie możemy zmienić Bluetooth, USB, iPod, nawigacja fabryczna wbudowana z możliwością jej aktualizacji. Przy audio jeszcze jest jedna rzecz, to jest nagłośnienie Focala i mamy możliwość regulacji w ustawieniach audio, podbicie tonów niskie, wysokie, rozdział dźwięku, dźwięk, subwoofer, wszystko to jest możliwe do ustawienia. Gra to naprawdę bardzo fajnie. No i teraz opcje, tego jest tutaj naprawdę sporo. Automatyczne parkowanie, automatyczne przełączanie świateł krótkie, długie, czyli adaptacja, wspomaganie przy parkowaniu, czyli tutaj mamy kamery 360, wspomaganie widzenia w nocy, night vision, ta kamera termowizyjna, ona tutaj nam wyłapuje, czy ktoś idzie, nawet jak go nie widać. Ten system jest naprawdę bardzo fajny, wpływa, podnosi bezpieczeństwo, szczególnie w zimie, kiedy szybko się robi ciemno. I też jak jest wyliczona trajektoria, że ten pieszy wejdzie, gdzieś tam może być potencjalna kolizja, to auto nas o tym ostrzeże i ewentualnie samo zacznie awaryjnie hamować, jeśli będą spełnione warunki. Start stop sobie wyłączymy, to będzie informacja o wyłączeniu start stopu. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki przód, tył, monitorowanie martwych pól w lusterkach, informacja o tym, żeby nie zmieniać pasa ruchu, tutaj jest dioda jedna, druga, żeby nie zmieniać pasa ruchu, bo będzie potencjalna kolizja. Co jeszcze jest ważne, lusterka są fotochromatyczne, czyli tak samo jak tutaj to z tyłu, ono się ściemnia i jedno, i drugie, żeby nas nikt nie raził światłami. Kontrola poślizgu kół. I tutaj sobie inicjalizację do pompowania opon robimy i ustawienia pojazdu, parkowanie, blokowanie lusterek wstecznych na zimę, żeby się nie składały. Tylna wycieraczka na biegu wstecznym, automatycznie z czujniku deszczu, jak chodzi nam wycieraczka na przodzie, to też można sobie załączyć, że jak wbijamy wsteczny, to automatycznie ona się też załącza. I dostosowanie lusterek na wstecznym. Zobaczcie sobie, teraz wbijemy wsteczny i nam się lusterko samo automatycznie opuszcza. Dajemy do przodu i nam się podnosi. I sobie tutaj teraz kamery wyłączymy, tylko zaciągniemy o ręcznym, bo daliśmy na P. Parkowanie to było. Teraz światła, oświetlenie towarzyszące, czyli jak długo mają się świecić światła, jak idziemy z samochodu do domu. To samo mamy na powitanie, czyli jak długo mają się świecić, jak idziemy do samochodu. Oświetlenie adaptacyjne, czyli w zależności od warunków jazdy tutaj się robi adaptacja wiązki światła i reflektory kierunkowe, czyli to doświetlanie zakrętów, to co było mówione wcześniej. Komfort, oświetlenie kameralne. Zobaczcie, tutaj sobie możemy wybrać natężenie kabiny, tak jak tutaj macie na rysunku pokazane, i możemy sobie też wybrać różne kolory, jak ma być to podświetlane. No, może się to uda zasymulować i włączymy światła, ale teraz za bardzo nie widać. Jednak musi być zmierzch, żeby to było ładnie widoczne. Odryglowanie tylko drzwi kierowcy, jak sobie otworzymy auto, odryglowanie tylko bagażnika, tylna klapa z napędem, czyli elektryczna, powitanie kierowcy, odsuwanie fotela do tyłu. No to jest akurat fajne, bo więcej miejsca mamy na to, żeby wysiąść z samochodu. I otwieranie bezdotykowe bagażnika. Czy my tutaj coś jeszcze mamy? Nie, w komforcie tyle i w bezpieczeństwie system aktywnego hamowania, czyli ustawienie alarmu, kiedy auto ma nas informować o potencjalnej kolizji. Najpierw na pomarańczowo, później na czerwono i przechodzi później w awaryjne hamowanie, jeśli kierowca nie zareaguje, są spełnione wszystkie warunki, żeby do tego doszło.
Wyświetlanie zalecanej prędkości, tutaj z kamery sczytywana jest prędkość i wyświetlana na tym wirtualnym zegarze. I to samo mamy o znakach stop, zakaz wjazdu, zakaz wyprzedzania też jest tutaj obok wyświetlane. I alarmie uwagi kierowcy, jak jesteśmy zmęczeni, to o tym zostaniemy poinformowani, że chyba pora na przerwę. Co mamy więcej? Mamy oczywiście Apple CarPlay, Android Auto i aplikacje, jakieś gierki, serwisy, inne rzeczy, możliwość udostępniania, podłączania po Wi-Fi, oczywiście telefon, zestaw głośno mówiący plus streaming na tego Focala, który gra naprawdę fajnie, światła awaryjne i co tutaj mamy więcej? Ładowarka indukcyjna, gniazdo USB 12 V. Tutaj sobie możemy to zamknąć. Na kubeczki duży schowek. No, wszystko jest tutaj fajnie wykończone w skórze, ciemna podsufitka, dach panoramiczny. I to jeszcze przy dachu mamy wyłączanie alarmu, system satelitarny SOS i konsjerz DS-owski. I teraz sobie jeszcze możemy otworzyć dach, zobaczcie. Możemy też go zamknąć. A tutaj mamy roletę. Ważne jest, żeby nie używać tych dwóch rzeczy naraz jednocześnie. Jak się zamknie dach, to wtedy sobie możemy roletą zasunąć. Ok, idziemy do tyłu Wam pokazać, jak to wygląda. Jeszcze taka ciekawostka, zobaczcie, ktoś zostawił fabryczne zabezpieczenia, folię, więc jak będziecie kupować auto, będziecie mogli się poczuć jak w nowym aucie prawie. Przejdziemy sobie teraz do tyłu, Wam pokazać, jak to wygląda z tyłu. Tutaj też jest wszystko fajnie wykończone i taka ciekawostka, tutaj mamy regulację pochylenia kanapy. Zobaczcie, możemy się bardziej położyć albo dać sobie bardziej pionowo tą kanapę. Dopasować, jak nam będzie wygodniej. Sterowanie klimatyzacją, gniazda USB. No i wszędzie jest bardzo przyjemna skóra. Wstawki DS-owskie tutaj, no, widać, że to jest wykończenie na wysokim poziomie. Nie jest wrzucone byle co, żeby tylko było, a naprawdę jest zrobione auto z każdym szczegółem i przemyślane. Ok, mamy opowiedziane praktycznie wszystko, więc idziemy do klapy bagażnika i haka elektrycznego. O i teraz zobaczcie, mamy wyciągnięty hak elektrycznie i tutaj to się robi tak, że ciągniemy sobie taki dzyndzelek w dół i wsuwamy hak i mamy albo otwarty, albo zamknięty, a jak chcemy otworzyć klapę, to wystarczy tutaj wykonać gest nogą i nam się otwiera klapa. Tutaj są wszystkie rzeczy, które były wymienione, one będą wypisane. Roletki przyciemniające, inne rzeczy. I żeby zamknąć klapę, no to tak to wygląda. Dajcie znać, co sądzicie o tym samochodzie. Liczymy na Wasze komentarze, udostępnianie, bo może ktoś szuka takiego fajnego samochodu, a nie wie, że posiadamy, więc prosimy o udostępnianie. No i co, do następnej prezentacji. Pozdrawia serdecznie ekipa Trade-LUX.